Witam, witam w wspaniałej krainie, wcale nie zniszczonej przez zgnilców i inne złe rzeczy typu Pendolino śmierci i te sprawy. Kontynuujemy dalej przygodę. Co to jest? Użyj. O! Będzie pan gąsienica? O tak.
Journey of 1,000 miles begins with a single step.
A single step off London Bridge could end my journey.
To się pojawiło po zajaraniu. Nie wiem, czy na to skakiwać.
Failure as your epitaph, sir. I'd hoped you were more courageous.
Wow, jakby się tak jarało i się naprawdę coś pokazywało. To by była jazda. Au, ha, ej. Ła. Ła. Ja nie wiem, czy to nie jest na czas. Więc się pośpieszmy jakby. Co nie? O. Doskoczyliśmy. Czemu mi się ta gra zaczęła ciąć? Nie podoba mnie się to trochę. Okej, ciebie mamy na strzał. Nie na strzał jednak. To ci byli jakoś łatwiejsi wtedy. Okej, znowu mamy muszelki. Co to jest? Dobra, znowu co jaramy. Ale super!
That vaporous ledge only appears as flimsy and insubstantial as your confidence.
Nie ta broń, nie ta broń!
It will hold you, trust me.
Okej, nie zdążył uderzyć. Trzymasz się, tak? Mówisz? Tam był jakiś znaczek. Co to jest za znaczek? Nie wiem. Okej, wskoczmy tutaj. Tutaj. O, mamy buteleczkę. Nie, co to jest? Jakaś tak bardziej się świeciła, mi się wydaje. O, życie zawsze spoko. Życie zawsze jest spoko. Czy chce mi się z tobą bawić? Nie chce mi się z tobą, ale tam jest twarz. Twarz tych małych zgnilców. I mi się to nie podoba. To jest jeszcze lawa. O nie. Zamachnął się. Giń. To wstanie na bank. To na bank. Halo. Nie mam nic przeciwko, ale... O, życie, dobrze. Nie po to tyle się nie męczyliśmy o róże, żeby teraz życia nie mieć, prawda?
Lokacja fajna, mi się podoba. O, co to był za znaczek? To jest jakiś... A, to jest ta gąsienica, tak? To jest pan gąsienica. Tu... Gro, no proszę cię. Nie masz prawa się ciąć nawet. Ale dobra, tak bardzo to nie psuje. To możemy zniszczyć. Nie, nie możemy. A to możemy? Również nie możemy. Tak, to jest duży zgnilec. No trudno. Co to jest? A to jest broń? To jest chyba broń. Czy to nie jest broń? Bombowy imbryk. Prosto z kapelusznik bat. Bombowy imbryk. Jedyny w swoim rodzaju. Nowość. Pokrywa z tym, z upustem pary. Strzela niszczycielskimi granatami lukso... Jakimi? A to z fusowymi, nie. <laughs> Serio? Ciśnieniomierz zegarowy. Strzel sobie herbatkę. Będzie bombowa. Bombowy imbryk jest bardzo skuteczny w starciach z grupami przeciwników. Im dłużej ładujesz strzał, tym większy będzie jego zasięg. Bombowego imbryku można używać do niszczenia z dystansu kruchych powierzchni. Przełącz się między młynkiem do pieprzu a bombowym imbrykiem, używając rolka myszy w górę, rolka myszy w dół. Ale im to robi damage. O jacie. Sobie? To niezłe. Teraz się zastanawiam, czy będzie można to ulepszyć. Powinno się chyba, ale... No to bym se chętnie ulepszył. To naprawdę bym se chciał i się da. Tylko czy lejkonika teraz będziemy chcieli ulepszać? Jak ja lejkoniko prawie nie używam. Ty! O fuck, to jest ten... Nie. Mogę tobie coś z tego zrobić? Giń! Przepraszam.
Giń! Nope. Dajesz. Dajesz, przyjaciel. A, przecież miałem strzelać do niego. Moja matko. A, tego nie możemy odbijać nawet. No dobra, trudno. Żeby to na nas nie szarżowało, to... Właśnie o tym mówię! No nie, nie namierzaj go, Alice! Mało. Okej. No pokaż oczko. Jeszcze raz tego strzelę. Jep. Au. Okej, to chyba bije damage. Halo, głowa. I? Coś na pewno bije. No, <laughs> nie tak. Au. Okej, jeszcze raz. Nic się nie dzieje przecież. Czyli mamy taki w sumie sam mały moździerz. Fajnie. Tylko czy jego Chyba sobie jednak bym młynek ulepszył. Wydaje mi się, że to bardziej mi się przyda. No, pokaż się. W sumie jak się jedno przegrzeje, można użyć drugiego. To jest dobry deal. Czy nie? Teraz jeszcze raz. To... A, można. To dobrze, to dobrze. To mi się podoba. To jest fajne. Au. Okej, strzelaj. Nie tnij się. Halo, gro. Halo, gro. Gro? Świetny odcinek, Chmielu. Najlepszy. Super. Dobra, zaraz wrócę. Dzień dobry, jesteśmy z powrotem i wcale nie dogrywam tego 2 miesiące później. Skąd ten w ogóle pomysł? Ja nic nie wiem. A tak naprawdę to dogrywam to 2 miesiące później. No ale cóż. Jesteśmy z powrotem w końcu po tak długim czasie. Moja matko, co tu się działo wtedy? Pamiętam... No właśnie, ścinka. Pamiętam, że wtedy nam się ścięło totalnie. Życie jest zawsze spoko, jak mówiłem. Którym się namierzało? O, caps lock, dobra. Broń, nie to, o to chcę. Giń! Ja nie pamiętam, czy ja musiałem tylko w niego strzelać? Czy ja mogłem go ciąć?
Ej, bo my się zdobyliśmy ostatnio. Właśnie. My broń nową mamy. Przestań namierzać. Alice! I nie wiem, jak od tego uciekać. Okej. Namierz. I w pysk cię. Zmień broń. Nie, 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 nie. Paszą won. Paszą won. Okej. Super celność. Najlepsza. Jezu, no możesz przestać mnie gonić. Czekaj, łonie. Namierz go chociaż. Okej. To nieśmiertelne. Okej, czas na... Nie powiem, jak ta broń się nazywa, szczerze. Au, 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 au. I te głowy wybuchają po czasie, no halo. A, bo to głowami w ogóle strzela. Derp. Ej, weź umrzyj albo coś. Co to robi? Co to robi? Dobra, tego w ogóle nie pamiętałem. I ty masz zamiar zginąć. Ziomeczku. Nie! Tak. Tam była głowa. No głowa mała. He. He. Dobra, z nimi to problemu nie będzie. Ale bym chciał, żeby na przykład takie życie nam wyrzucili. Małe. Ej, halo. Jest takich. No, dobra. Ale życia nie mamy, no. Okej. Over here, bitch. No, namierz go porządnie, dziękuję. Pyk. I no. Przecież to nie powinno wybuchnąć tak od razu. Tak to jest, jak się gra po 2 miesiącach. Wraca do świetnej serii. Mega profesjonalnej. Ile ty masz tych głów? 5 tylko? 6? Ile te głowy mają życia?
No nie wiem. Wolę nie podchodzić. Nie próbować go bić nożem. Albo młotem. Jak się ta broń nazywa? Chwila. Co? Jezu, nie to kliknąłem. Wy coś się zmieni... Nie to. Chmielu, ogar. O, broń. Co to było? Bombowy imbryk. Dokładnie. Taki bombowy, ale dupny bardzo. Gronietni się. Ale tylko Alice mi się ostatnio to nie widzę. Au! To brzmi jak plan. To brzmi jak plan. Będziemy z tego też bić więcej? Nie, nam się nie przygrzewa. A on nie ginie. Tutaj namierzać. Czekaj. Czy my coś mu zniszczyliśmy już? O, jedno padło. Chyba więcej faktycznie padło. Padło, zniszczono po prostu, ale... Ten imbryk coś da. O! Dał. Dał, zniszczyło. Nice. Czy to jest ostatnia głowa? Proszę. Nie! Nie! O, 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 o. O! To żyje. Co to jest? O! Co to jest? I tego nie było wcześniej. Halo! I ten skok nie był planowany w jego stronę. No już go mieliśmy, no. Czy dlatego dostaliśmy właśnie teraz ten imbryk? Musimy go dobić. Albo coś. Okidoki. Pokaż się. No. Przyjaciel. Okej. Dobra, najpierw imbryk. Pyk. No. Akurat musiałeś się schować. Alicjo, proszę się nie ciąć. Pyk. Myślę teraz nad ulepszeniami. Co ulepszać, bo lejkonika raczej nie, bo jakoś nie używam go zbyt dużo. Ten młyniec by się przydał, ale... Imbryk czy młyniec? To na pewno coś na zasięg by nam się przydało.
To jest niby bardziej dokładne i możemy walić serią. To jest jednak obszarowe. Jak się dupnie, to się dupnie, nie? Dobra. Wystaw główki. No. Może nie będziemy musieli używać tej. Jak się ta furia, ten szał nazywał? Nie wiem, nie pamiętam. Sorry. Okej, czy została ostatnia główka? Została chyba ostatnia. Dobra, została ostatnia, my jeszcze nie dostaliśmy. Lubię to. No. No, dobra. Dobra. Sprawdźmy, czy to jest tak, czy nie. A! Czyli musimy w niego strzelać. Dobra, podejdźmy może. Dokładnie. Giń! Umrzyj! Uciekaj, uciekaj, Alice, uciekaj! Strzelaj! Dobra, uciekamy. Uciekamy! Nie tak! Chodziło mi o namierzenie. Ej, przestań, ziomuś. O. Dobra, czyli on też się męczy po bieganiu. Spoko. Giń! I kombo. Zdechłeś. Psie. Tak. Tak. Spożytkować zęby, właśnie. Właśnie, właśnie. No nie, w wspomnieniach, Chmielu, ogar. Ej, tak nie na nic stać. Także tego. Dzięki, Gro, za super podpowiedzi. Ja to chcę zniszczyć. Cokolwiek to jest. A, to jest życie i robal. Mi się myli teraz namierzanie, bo klikam środkowo przycisk myszy. W co ja ostatnio grałem, że mi się to myli. A, Lords of the Fallen, właśnie. Tam tak było. Kij. Mogę to zniszczyć bombą? Yep. Czemu z tego nic nie wypada, Robal? Powiedz mi. Powiedz mi, jak mam żyć. Dobra. Tutaj nic. Tutaj też pewnie nic. No, najlepsze rzeczy.
Halo, stół, przechodzisz przez tekstury. Robala dziś słyszę, o tutaj jest. Czy ja mogę coś z tym... Dobra, nie chcę mi się raczej myśleć nad tym. Przed ścinką chyba coś nagrywałem około 10 minut. Teraz też mamy 10 minut. To jeszcze z 10 minut pewnie nagram. Albo ciut dłużej, zobaczymy. Dobra, więcej zgnilców. Jak ja was kocham, zgnilce, to normalnie nie wiem. Kontrol, kontrol, to był kontrol, ale... Co to jest? To jest wspomnienie. Ale jak się tam dostać? Tutaj? Nie tutaj. A zaraz, co tu się pokazywało? Zęby. Tego w ogóle zęby nie leciały. Zakłamana gro. To chyba my jesteśmy, tak? Nie wiem. Tu mamy tak. No tak, jest ten długopis w prawo, ale... Jak my się możemy tu dostać? Tu nie zniszczymy. Wiem, imbryk. Może imbryk. Pyk. Nope. Jeszcze raz. No nie imbryk. To wygląda, jakby to było przejście. My je może odblokujemy zaraz. Zgnilec! Chodno tutaj. Psie. Dobra. Tu będziemy zaraz jarać. Ale... Więcej robali. Ale najpierw przejrzyjmy, co na dole. Zęby są spoko. Życia chyba mamy dużo, więc w razie raczej nie potrzebujemy. O, ale ta gra jest zakłamana, tu nie ma zębów wcale w tym. Tu coś, tu nic. No dobra. Idziemy jarać. Ej, what? Jak to się stało? Ja się pytam.
Catastrophe may strike even the best regulated families, Miss Little. Of course, one family's disaster may be another family's opportunity. And the same goes for a surviving family member, if you know what I mean.
<coughs> Sorki. O tak.
I'm devastated. Look what's become of my beautiful valley.
All things change in the fullness of time, often not for better.
Okej.
Więcej przyjemniaczków. Jezu, jak ja nie lubię tego młotka, po co ja go w ogóle ulepszałem? Nie. <laughs> Czemu ty? Którym był parasol? Aha. Why? No dobra. Raczej sobie damy z nim radę. Jak się gronie będziesz ścinać. No, szarżuj. Ulo. Jakby się mogło kamero troszkę przesunąć. Nie w to, ale no dobra. Dobra, wpyscie jak najwięcej, póki ładujesz. Strzał. Jezu, tak się z nim kiedyś męczyliśmy mega. On nie jest taki zły. On naprawdę nie jest taki zły. Dobra, giń. Tam ząb spadł. Tam spadł ząb. Ja go chcę. O, tego nie widziałem. Co ja nie wiem po co to, ale niech se będzie zniszczone, jak coś może być zniszczone, prawda? Wracamy na górę. Mamy zęby, pewnie. Yep. Chwila, ile potrzebujemy zębów? Minimum. 4, 7, 5 lub 5, 2, 5. Co my chcemy ulepszyć? Chyba młyn. Chyba młynek. Jakoś mi się taki lepsiejszy wydaje po prostu. Skąd wy się bierzecie, robale, no? Okej, chodźmy tędy najpierw. Co tu tak spada? Nie wiem. Czy to jest lawa i czy to nas rani? Oni jak chodzą, to ich tak troszkę stópki przypieka. No chodź tu. Chwila prawdy. O tak, to nas rani. No co tak spada? Halo. Nie wiem. Dobra, chodźmy tutaj. Po zębuszki. O i życie. Życie zawsze, zawsze spoko. Ta platforma wygląda, jakbyśmy mogli gdzieś skoczyć z niej, ale... A! Albo i tylko po ryjek.
Tylko jaż, bo to zawsze są zęby. Czy my musimy iść tu, czy musimy iść tam? Mi się wydaje, że trzeba iść tam. Więc idziemy najpierw tutaj. Tak? Kurde, nie wiem. Kot. Kot jest w środku, ale... Kurde bele. Nie wiem, w którą stronę. A, trzeba nasłuchiwać. No to dobra podpowiedź, jak co. Sprawdźmy jeszcze raz tutaj. Tam trzeba jarać, także chyba tam trzeba iść. Bez spiny. Znaczy chyba po prostu te dziurki od klucza zawsze były sekretem. Nie spadnij. Oki. I tu ma być kot, tak? Kocie. Kici, kici. On się tak zakręciło choro. Nie wiem. Czy coś tu jeszcze jest? Tak troszkę bidnie tutaj. Jak mi się to kojarzy z tym? Z Raymanem dwójką. Super skok. Najlepszych miał. Brawo. Jak była walka z takim jednym bossem w Raymanie dwójce, jak takimi zębami rzucał. Czy rzucał, no tak czarował je w sumie. No skocz! Brawo, Alice, ścięłaś się. Jezu, do skakanie w tej grze to zło. Twórcy gry, zabijcie się. Albo po prostu ja mam downa i nie umiem tam skoczyć. To jest jakaś platforma? Okej. Ach, udało się. Nie. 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 Czy wy to widzicie? Czemu? Nie. To jest takie zło. No dobra, ale w sumie już dochodzimy chyba do 30 minuty coś. Także tu się pożegnam. I widzimy się w muszelce. Pozdrawiam. Dziękuję za uwagę. Żegnam.